Boxdel ponownie aktywny, pokazuje swojego nowego psa, natomiast nie odnosi się do spekulacji w sieci, które zostały podniesione za sprawą wypowiedzi Takefuna czy wczorajszego filmu Gimpera, gdzie znalazł się na miniaturze. Książulo przeprowadził interwencję, telefoniczna konfrontacja z właścicielem budki z kebabem oraz usunięcie naklejonego na własną rękę napisu Muala. Złodzieje okradli Muzeum Luwr w Paryżu, siedem minut akcji, drabina i pierwszy taki przypadek od prawie trzech dekad. Sylwester Wardęga z aktualną trzy minuty propozycją w stronę Wojtka Goli odnośnie Goatsów. Zacznijmy od głównego tematu, ponieważ Boxdel ponownie jest aktywny w sieci, natomiast publikuje relacje niezwiązane jednak z ostatnimi spekulacjami łączącymi jego osobę z przekazem Sylwestra Wardęgi. Na wstępie warto zaznaczyć, że ostatnie wypowiedzi Sylwestra Wardęgi informujące o nadchodzących problemach u jego sądowych oponentów i w ich narracji nie zostały skierowane w stronę Boxdela, jednak sposób wypowiedzi czy stwierdzenie, że być może ta osoba sama będzie chciała pierwsza się na ten temat wypowiedzieć i że Nitro mógł z nią pisać w czasie transmisji, automatycznie sprawiło, że z wszystkich oponentów Druida i po wykluczeniu Stu oraz Dubiela, z którymi posiada sprawy sądowe, po prostu spora ilość osób łączących kropki zaczęła podejrzewać, że informacje prokuratury mają dotyczyć Boxdela. Dodatkowo wczoraj na kanale Gimpera pojawił się materiał, na którego miniaturze możemy zobaczyć Sylwestra Wardęgę oraz Boxdela i cytat „Zbliżają się kłopoty”, który poruszył temat przedwczorajszych spekulacji i domysłów Takefuna, które łączyły Boxdela i były wywołane przekazem szalonego reportera w sprawie przed roku, gdzie informował o złożeniu zawiadomienia do prokuratury w sprawie Boxdela. No i tutaj przypominając, złożenie zawiadomienia, które miało miejsce pod koniec września, miało być na podstawie rzeczy, które otrzymał. Boxdel jednak w grudniu odpowiedział na ten materiał dotyczący tych rzeczy, jakie miały zostać dostarczone, jednocześnie w skrócie dementował przekaz tamtego filmu Szalonego. Szalony natomiast również wtedy błyskawicznie odpowiedział, kontrując, że jego materiał był oparty na prawdziwych dowodach i ponownie przypominając, że złożył dokumenty do prokuratury.
Szalony reporter zresztą na jednym ze swoich materiałów informował o tym, że był na prokuraturze jakieś informacje złożyć. W związku z tym, biorąc pod uwagę tempo działania organów sądowych, zgadzałoby się, że mniej więcej po pół roku mogła prokuratura podjąć decyzję o podjęciu śledztwa bądź nawet o postawieniu zarzutów.
Tak więc temat sprzed roku powrócił, który był ponownie poruszany w grudniu przez dwie strony, no i teraz za sprawą wypowiedzi Takefuna i następnie jeszcze bardziej nagłośnienia sytuacji przez Gimpera znowu powrócił, natomiast wszystko oczywiście w formie łączenia kropek do wypowiedzi Sylwestra Wardęgi.
Ani nie dotyczy to Dubiela.
Natomiast nie chodzi o Stewarta. Nie chodzi nic o związanego z Dubielem.
Ale o Boxdelu, jak zwrócę uwagę, nie powiedział ani słowa. A zatem sytuacja właśnie zrobiła się o wiele ciekawsza i nie ukrywam, że czekam na kolejne informacje.
Co istotne, takefun na krążących po sieci urywkach jego transmisji wyraźnie akcentował, że jest to oparte tylko i wyłącznie na łączeniu wskazówek i domysłów, które pojawiały się w wyniku wypowiedzi Sylwestra Wardęgi.
Tak jak mówię, pamiętajcie, że jest też możliwość, jest też możliwość, że te kwity, które szalony reporter zaniósł na Boxdela, są bezużyteczne i prokuratura powiedziała, nic z tym nie robimy, proszę zostawić pana Michała. Też jest taka opcja, jak najbardziej, też jest taka opcja. Więc nie, nie popadajmy w jakiś, wiesz, hura optymizm, Rafciu połączył kropki, bo ja powiedziałem o fakcie, a potem już o moich domniemaniach, tak? Czyli faktem jest, że taka dokumentacja została zaniesiona przez szalonego reportera Na prokuraturę, ale nie jest faktem, że prokuratura się tym zajęła. To, to są moje domniemania po reakcji optymistycznej Wardęgi, biorąc pod uwagę, jak ubrał to słowa wszystko, nie?
Co jednak również istotne, na chwilę obecną nikt nie zdecydował się rozwinąć słów Sylwestra w sposób inny niż spekulacje i łączenie wspomnianych kropek. Być może wynika to z braku wiedzy na ten temat, tak więc równie dobrze sytuacja może dotyczyć jakiejkolwiek innej osoby. Szalony reporter również na chwilę obecną nie zdecydował się nawiązać do tych spekulacji. Pojawił się natomiast przekaz, że sprawy związane z Pandorą mają ponownie być bardziej aktywne.
Prokurator główny prowadzący sprawę Pandory wraca z, ze zdrowotnego, już nie, nie, nie pamiętam, więc nie będę <clears throat> mówił. Życzymy zdrowia wszystkim, zwłaszcza prokuratorom. I wraca gdzieś tam z, z chorobowego, mówi, że wzmaga działania, bo ja sam po sobie widzę, że tam jak coś tam, pan coś tam powiedział, czy może pan coś tam, coś tam, coś tam. I ja tak mówię, kurczę, no nie wiem, rok czasu była cisza i rozumiem oczywiście to, ale czego? Bo ja wróciłem, mnie nie było i teraz i nagle kilka dni później po tych moich telefonach Wardęga mówi, o!
No i teraz przejdźmy do Boxdela, który prawdopodobnie po około dwóch tygodniach przerwy w aktywności medialnej postanowił opublikować cztery relacje, na których możemy zobaczyć młodego psa z informacją. Poznajcie mojego nowego psiaka Mini, najbardziej uroczy miś, a na ostatniej relacji zobaczyliśmy natomiast informację. Haha, w związku z nowym psiakiem dostałem dużo pytań, czy Benio żyje. Nie obawiajcie się, Benek pełni teraz funkcję starszego brata, tylko chyba jest jeszcze trochę zbyt zazdrosny. Tak więc nie jest to żadna reakcja Boxdela na pojawiające się spekulacje, ale jednak pojawienie się akurat po publikacji Gimpera, być może przypadkowej, po prostu sobie tak wrzucił, a być może miał na celu nie bezpośrednio, ale uciąć daleko idące spekulacje, dlaczego akurat teraz nie jest aktywny. Nie wiemy więc, czy sytuacja dotyczy jego i z czego wynika ostatnia przerwa od tworzenia aferek, których ostatnia transmisja odbyła się prawie miesiąc temu, dwudziestego trzeciego września. Zmieńmy teraz temat, ponieważ książulo osobiście zerwał podrobioną naklejkę Muala z budki z kebabem. W przypadku książula mamy do czynienia ze zdecydowanie świetnym kontentem łączącym zarówno testowanie jak jedzenia, czyli content family friendly, jak i małe, nazwijmy to, afery. Co istotne, afery, że źle ocenił w opinii oczywiście danego lokalu, czy że ktoś próbuje wykorzystać jego sukces i system oceniania, gdzie najlepszym wyznacznikiem tego, że youtuberowi po prostu smakowało, jest naklejka Muala. Mieliśmy w przeszłości lokal, który nazwał się Książulo Kebab, mieliśmy kanapkę Książulo, która była odpowiedzią na złą ocenę, a teraz mamy po prostu zamówienie na własną rękę znaku Muala i naklejenie ją na swój punkt gastronomiczny.
Nagrywaliśmy tutaj kiedyś kebab o nazwie Silver Kebab, Silver Premium Kebab on się chyba nazywa. Uznaliśmy, że jest to całkiem niezły kebab, jak za te pieniądze i ogólnie całkiem nam smakował, ale żadne muala nie padło, a muala widnieje na lokalu.
Zastrzeżony znak towarowy Muala miał wisieć w tym miejscu przez co najmniej dwa miesiące, a co ciekawe, wcześniej był poprzedzony napisem polecany przez Muala, jednak napis z normalną czcionką, a nie będący znakiem zastrzeżonym przez książula. Rozmowa na temat przyczyny takiej decyzji jednak nie była obszerna, ponieważ zarówno pracownik, jak i właściciel, do którego numer otrzymał od pracownika książulo, nie rozmawiali dobrze po polsku. Prawdopodobnie również ochroniło go to przed konfrontacją słowną, w której mógł wypaść niekorzystnie i rozmowa zakończyła się na stwierdzeniu, że książulo może zerwać naklejkę.
Dzięki. I don't give you muala sign, but muala sign is here.
Kurwa, lepsze naklejki niż my mają.
No i z takich ciekawostek książulo postanowił również w materiale, jak i na swoim Instagramie ujawnić wizerunek Mualana, który nie był dużą tajemnicą dla osób oglądających jego filmy zaraz po opublikowaniu. Po prostu kilka razy w wyniku błędów montażowych podczas zamazywania twarzy Mualana widzowie mogli go zobaczyć. Przejdźmy na chwilę do tematu mniej internetowego, ponieważ złodzieje okradli muzeum Luwr w Paryżu w biały dzień i zabrali osiem cennych przedmiotów, po czym uciekli na skuterach. dwadzieścia siedem lat, dokładnie tyle francuskie muzeum Luwr nie padło ofiarą kradzieży. Wszystko w wyniku zdecydowanie jednego z najbardziej rozbudowanych i zaawansowanych systemów zabezpieczeń na świecie, który został poprawiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i od tamtego momentu nie odnotowano żadnej kradzieży do wczoraj. No i tu może pojawić się pytanie, jak w takim razie wczoraj złodzieje weszli do środka i ukradli biżuterię z części muzeum, gdzie eksponowane są klejnoty koronne francuskich władców. Jak informuje portal B B C, kradzież miała miejsce wczoraj pomiędzy godziną dziewiątą trzydzieści a dziewiątą czterdzieści, krótko po otwarciu muzeum dla zwiedzających. Czterech złodziei użyło podnośnika zamontowanego na pojeździe, który podstawili pod balkonem, a potem patrząc na zdjęcia, to weszli po prostu po drabinie. Dwóch z nich przecięło szyby i weszło do środka, zagrozili strażnikom i ukradli według informacji dziewięć przedmiotów. Finalnie jednak zabrali osiem, ponieważ jeden, czyli korona cesarzowej Eugenii, została porzucona podczas ucieczki i pojawiła się również tutaj informacja, że włamywacze próbowali podpalić podstawiony pojazd, ale uniemożliwił im to członek personelu muzeum. Finalnie w czasie całej kradzieży nikt nie ucierpiał, całość miała odbyć się bez przemocy i przeprowadzona bardzo profesjonalnie, a ucieczka odbyła się na dwóch skuterach po niespełna siedmiu minutach. Według przekazów największe zagrożenie w tej sytuacji dotyczy ewentualnego przetopienia ukradzionych eksponatów, ponieważ w obecnej formie ciężko podobno byłoby je sprzedać. No i tutaj najciekawsze, ponieważ obecnie nie pojawiła się oficjalna wycena eksponatów, natomiast jeden z nich, czyli brosza w kształcie kokardy należącej do cesarzowej Eugenii, została kupiona przez Luwr w dwa tysiące ósmym roku za kwotę sześciu milionów siedemset dwudziestu tysięcy euro. Tak więc biorąc pod uwagę, że sytuacja miała miejsce w dzień, kiedy zwiedzający również byli w muzeum, to scenariusz jest jak najbardziej na film i pojawia się pytanie, czy uda się złapać sprawców i odzyskać eksponaty. Co ciekawe, obraz, który ukradli złodzieje w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, do dzisiaj nie został odnaleziony. Wracamy do spraw internetowych, ponieważ projekt Goats może powrócić, a przynajmniej padła taka propozycja na transmisji. Oczywiście do tej informacji należy mieć dystans, a bardziej brać pod uwagę, że jest to żart podczas oglądania programu na kanale W K, w którym wystąpił po prostu Wojtek Gola i tutaj padła propozycja wspólnej kontynuacji projektu Goats.
Wojtek, jak oglądasz teraz mojego live'a, napisz mi na, na Facebooku, że oglądasz i przywracamy Goats. I chuj my się przywracamy Goats, nie? <laughs> Jakby świąteczna, świąteczna promocja jest i, i jakby ja zapierdalam przy Goatsach, ciśniemy i odrodzenie przepotężne, nie? Dobieramy trzech ziomów albo jakieś dziewczyny Jeżeli oglądasz, napisz, nie? Daję y, trzy minuty, o.
Chłopak, chłopak.
Usłyszeliśmy również, że na ich spotkaniu ze strony Wojtka miała pojawić się wcześniej chęć kontynuacji tego projektu. Prawdopodobnie jednak transmisja nie była oglądana przez Wojtka, ponieważ nie wysłał on wiadomości do Sylwestra. Zobaczymy więc, czy pojawi się na kolejnej transmisji nawiązanie tej propozycji, ponieważ pod względem zainteresowania z pewnością projekt miałby podstawy do generowania wyświetleń.
Wojtek nie ogląda, szkoda, bo liczyłem, że z Sofii leżą i oglądają tak jak kiedyś. Ale jednak nie. Może jest w sklepie z zegarkami albo w jakiejś restauracji z gwiazdkami.
Trener Mirosław Okniński ponownie odniósł się do sprawy Lizaka i Michała Pasternaka. Mamy tak naprawdę krótką aktualizację do wcześniejszych przekazów informujących, że trener Okniński wyrzucił swoich dwóch obecnie najbardziej medialnych freakowo zawodników ze swojej akademii. Przyczyną było odejście od freak fightów i tego, kogo ma promować obecnie ta branża. Mieliśmy więc bardziej ofensywną wypowiedź Mirosława Oknińskiego oraz zdecydowanie stonowaną odpowiedź Lizaka i Michała Pasternaka. No i przedwczoraj na kanale M M A bądź na bieżąco pojawił się wywiad z zawodnikami Fame, którzy postanowili nie wypowiadać się mocniej, a z szacunkiem do trenera Oknińskiego i czasu spędzonego w jego Akademii Sportu Walki. Decyzja miała być wspólna, ponieważ rezygnacja z freak fightu przez trenera nie była zgodna z podejściem i dalszymi planami zawodników. No i wczoraj na ten temat postanowił się wypowiedzieć Mirosław Okniński.
Wracamy do sprawy wywalenia Lizaka i Pasternaka na pysk. Słuchajcie, e, Lizak i Pasternak, mimo naszego rozstania, rozejścia, tego, że jest mocno, jest agresywnie, e, ogólnie pokazali się z dobrej strony. Uważam, że to bardzo w porządku są zawodnicy i wspieram ich kariery, mimo że nie będę już we frikach. E, niech idą, niech trenują, niech trenują może tam w innych klubach, niech spróbują, niech wszędzie spróbują, niech walczą we frikach. Ja odchodzę od frików, idę w sport.
Mamy poniedziałek, a więc mamy nowe podbicie, a tak naprawdę to wy macie, więc jeśli możecie, jeśli wam się materiał podobał i chcecie tutaj wykorzystać, zostawcie lajka, następnie podbicie materiał, w sekcji komentarzy przewincie również do boku. W tym miejscu się da się miniatura z wczoraj, do której również was zapraszam, być może w niedzielę nie widzieliście filmu. Dzięki wielkie za oglądanie, pamiętajcie, prawie codziennie rano po godzinie piątej, bliżej szóstej teraz, bo są poślizgi, macie tutaj takie treści. Miłego dnia, do jutra, siema.